Siemanko, z tej strony Czarmandex. Dzisiaj mamy tutaj konkurs na moje konto z Brawl Stars. Jak widzicie, 22 zadymiarze. Brakuje mi tylko Mortisa, Tary, Gina, Spike'a, Kruka i Leona. Więc jedyne, co trzeba zrobić w konkursie, zostawić łapkę w górę, stawić subskrypcję, dzwoneczek, zaznaczyć wszystko i napisać, a dobra, co zrobić, żeby wygrać w tym konkursie, to będzie w opisie. Co zrobić, żeby na przykład chcesz wziąć udział w tym konkursie i może to ty właśnie wygrasz to konto. Więc to tylko ogłoszenie konkursu. Mam nadzieję, że dużo ludzi weźmie w nim udział, więc nara.